15 maja, u was już 16. Ludziska, wybaczcie, mega spóźniona patoaktualizacja, naprawdę. Ludziska, tak to się wymsknęło mi spod kontroli. Dzień mamy, potem telewizor, trzeba było nowy mamie kupić, stary przestał działać, nowa skrzynka, trzeba nową skrzynkę 4K zamówić, bo zwykła już przestarzała jest, tak. I słuchajcie, tak to wszystko degrengolada szła. W trasie też mi się trochę nie ułożyło. Wróciłem później niż miałem. Wcześniej wyjechałem niż miałem wyjechać, więc tak to wszystko jak na przykład taka kula, tak, w śniegu, która leci, leci i coraz szybciej leci, coraz większa jest. No, po prostu tak nie miałem czasu. Co tam mówię, no co ja takiego robię w życiu? No, nie chodzi o to, tylko po prostu ja chcę na spokojnie zrobić, tak, a nie tak na łupu, cupu, na odchrzan, kartkę papieru i że jadę. Nie, ja już wolę się zatrzymać, więc wybaczcie ludziska, wybaczcie się, postaram się. Chociaż mówię, powinniście mieć gdzieś, co tam się dzieje z tą aktualizacją, czy to jest w piątki, czy to jest w poniedziałki, czy to jest w niedzielę, czy to jest fucking czwarto, piątek, soboty, niedzielę, bota, ponie, wtorek, środa. Ósmy dzień tygodnia, tak? Dziewiąty dzień tygodnia, no bo wiecie, no tydzień ma 9 dni, tak? Nie widzieliście o tym, <laughs> ludziska, no bo jesteście w innej sferze mentalnej, ja już jestem w takiej sferze 9 dni tygodnia ma, no. Nie, dobra, serio, więc ludziska, wybaczcie, wybaczcie naprawdę, nie naprawdę, po prostu wymsknęło się spod kontroli. Raczej się staram zawsze w piątki, no żeby coś było takiego, <laughs> chociaż jedno coś na moim kanale, które jest, działa, tak? No ale ostatnio widzieliście i w sobotę i w niedzielę nawet szło, a teraz już wtorek. Dobra, kij z tym! Każdy ma gdzieś, co tam się działo, co się dzieje, co się nie dzieje. <laughs> Jezus Maria, no kurwa. Gadasz, jakbyś był jakimś premierem Kanady, cholera jasna. Masz 10 widzów, których piszę, kurde, będziesz im tłumaczył teraz czemu we wtorek, a nie w piątek. Ale z drugiej strony, ludziska, jedno, co musicie mi przyznać. Jesteście częścią historii. Jeszcze nigdy w życiu, nigdy w życiu, nigdy nie było takiego poślizgu patoaktualizacji aż o 4 czy 5 dni w historii internetu. Nie było czegoś takiego. Jesteś świadkiem historii. Ale rozumiesz, o co chodzi? Jesteś świadkiem historii, człowieku. Bo patoaktualizację robię tylko ja. <coughs> Więc taka patoaktualizacja spóźniona... Człowieku, jesteś To jest największe spóźnienie w historii internetu patoaktualizacji. 4 dni całe. I ty jesteś świadkiem tego. No ja bym się cieszył. Graj, kurczę, w te zdrapki czy w loterię. Dobra, co się u mnie dzieje? Nic się nie dzieje, kurwa, jak zwykle! Co tu się ma dziać? Nic! Staram się do 15 minut i tak jak mówię, 4, znaczy tfu, najlepsze takie komentarze, najbardziej lajkowane komentarze, które mają więcej niż 10 lajków, a potem takie po 5, 3, 4, 5, 2, 1, to już będę szedł tak jak YouTube, ten algorytm, który daje, nie wiem tam, jakie są odnośniki, jakie komentarze są wyżej, nie wiem, więc idziemy po kolei i po prostu postaram się jak najwięcej przeczytać komentarzy. No rekord 14 w tej patoaktualizacji. Wojas 14. Mocno czekam na tegoroczny Patolon Tour. Mam nadzieję, że się uda jakimś cudem. Pozdro. 14 lajków. Kamil K. odpowiedział mu. Mam nadzieję i ja. Ewentualnie Master Truck w lipcu. Alan, daj znać troszeczkę wcześniej, czy będziesz to może i ja przylecę do Polski. Będzie spotkanie w gronie patoli. Pogadamy, napijemy się piwerka, zbiję piąteczkę. Pozdro. Ciao L900. Jarek Moryc odpisał, w tamtym roku tak blisko przyjeżdżał, nie dał znać, był blisko Lublina. I Kamil K. Byłem wtedy na urlopie i też daleko nie miałem. Kurczę, ludziska, nie wiem, Polska w tym roku naprawdę, tak jak mówiłem ostatnio, wątpię, że wyjdzie. Wątpię, wątpię, wątpię. Master Truck raczej kompletnie odpada. Jeżeli bym jakimś cudem przyjechał, to zazębić się z chłopakami ze Starów, tak? Wiem, że oni mają być na Master Trucku. Trudno, nie, raczej się nie wyrobię. Jeżeli coś się wyrobię, to jakoś nie wiem, ale to też to jest mała szansa. Po Indiach po prostu, India, Nepal, ja tam ten tydzień, co postaram się do nich dołączyć, te 10 dni przez Polskę. No ale na ile ja bym tam pojechał do Polski? Na tydzień? Trudno będzie, ludziska, trudno, trudno, trudno. Dostaję naprawdę, w tym roku dostałem po tyłku, tak jak mówiłem, po tyłku dostałem pieniężnie, po prostu, bo inny tryb pracy, więc muszę się przyzwyczaić, na co mnie stać, co mogę, na co mogę sobie pozwolić, na co nie mogę, itp., itd., więc trochę tak staram się żonglować moim czasem wolnym i no i niestety Polska nie wyjdzie, kurczę. A chociaż mówię, jeszcze raz powtarzam jej, tak dziękuję losowi, czy Bogu, czy komukolwiek, że ja jestem zdrowy, mam rodziców zdrowych, mogę pracować, jakiś tam czas wolny se mogę wziąć, tak?
Nie może aż tyle co wcześniej, ale i tak, i tak jestem wdzięczny temu, nie? Więc naprawdę nie narzekam. <clears throat> Więc wybaczcie, wybaczcie ludziska, no to mówię wam, nie tracicie nic złego, <laughs> nie spotykając, jestem najbardziej nudnym człowiekiem na świecie. Kurde ludziska, no gdzie? Wierzcie mi, wierzcie mi. Alan, kim jesteś tak naprawdę? Najbardziej nudnym człowiekiem na świecie! Dokładnie. Alan powiedział, a co myślisz o ThyGerrze? ThyGerr to jest popierdolec! Nie spotkajcie się z nim! Nie oglądajcie tego gówna! No i alter ego, dobra. 11 lajków. Q&A Renault Megane. Q&A z Rafałem przy Browcu. To może być pompa, faza i czad. Nie, to byłoby ciekawe, tak naprawdę. Ale musiałem się z Rafałem zgadać. Ech, no kurczę, jedyne co to w Polsce, no ale mnie nie będzie, jak on będzie raczej, nie? Ale nie, to jest dobry pomysł. Ja mówię, no z Rafałem taki live'ik Q&A jak najbardziej ja bym się pisał. Nie wiem, czy Rafał by się na to pisał. Ale ja z chęcią zrobił i to nawet nie to, że ja bym tam przeklinał coś, tylko po prostu normalnie taki lightowe, tak, że kurde, ja nie będę tam jakiś wariactw odwalał tam, jak Rafał też to u siebie wrzucił, jeżeli chodzi o przeklinanie itp. itd., nie? Więc mówię, to normalnie, przecież można zachować się, tak? Jak z tym, z Hiobem się spotkałem, super człowiek i co? Jakoś było normalnie. To, że ja przeklinam i to jestem i taki, i taki, każdy mówiłby co jak co, ale z Hiobem to się nigdy nie zejdziesz. I co, z Hiobem się zeszłem. Super człowiek, naprawdę super człowiek. Spotkałem się, pogadaliśmy, byłem bardzo zmęczony na tych filmikach, co tam Hiob mi podrzucił. Aż mi głupio, kurde, bo to jest taka fascynująca mogła być rozmowa. Ja byłem tak wykończony imprezą, mało spaniem itp. itd. Więc tak wyszło, że no ja tam dużo nie dorzucałem od siebie, więc żałuję, żałuję, ale to jeszcze się coś odleczy, to się nie uciecze. Więc dobra, co do Rafała przy Browcu, to może pompa faza czat. Kamil K. odpowiada. Zgadzam się, chociaż ostatnio jak to zaproponowałem, to jakiś z dupy Karolek mi cisnął, że Rafała nie chce tu oglądać. Jak widać, wiele osób jest innego zdania. No i Alan's enjoying this idea. Dlaczego Rafała nie chce oglądać? Nie no, Jezu, tam Rafał przecież ja ile już filmików tam z Rafałem zawsze miałem spotykać się z nim. Słuchajcie, no ja i Rafał jesteśmy dwie różne osoby, jak najbardziej. Ale to nie znaczy, że nie mogę się z nim spotkać, coś nagrać razem, nie? Zresztą u mnie też będzie niedługo to nasze spotkanie, co było już u Rafała było. U mnie już będzie lada chwila. Porażka była, bo nie mogliśmy nawet pogadać na radio, ale dobra, to mniejsza z tym, to będzie na filmiku. Zresztą u Rafała zresztą widzieliście na jakby co, nie? Tyr! O tyr! Rafał po Browcach złapie swój dawny luz. No tak, właściciel kanału się wreszcie odezwał. Kamil K. Ta, będzie jeździł rowerem na tylnym kole.
Tyr na przednim, ale tyłem. <laughs> O kurde, no to... I to jeszcze Jarek Moryc, i to jeszcze bez łańcucha. Paweł M. Będzie jechał rowerem jednocześnie klaskając AU. I tyr chyba pośladkami. AU. Kurde, ludziska, robicie z Rafała jakiegoś boga, że czekaj, przed nim, do tyłu, klaskając pośladkami, ręcami, rąkami, ręcami. Kurwa, mój polski, cholera jasna. <laughs> Dlaczego mój polski taki jest tragiczny? Jeżeli Rafał będzie to potrafił zrobić, to szacun. Bo ja bym chciał tak umieć, a nie umiem. Dobra, więc idziemy teraz tak ostatnie 5 minut, tak na szybko, te komentarze, które najwyżej są, nie? Wybacz, Tyr, że kurde zmieniłem trochę ten kanał, jak to się ten... Ale tak jak mówiłem, 10 minut takie, jak to się mówi, z ambony, czytanie imion, no to nic nie wznosi, to już lepiej jakieś komentarze dać, tak? Tyr, zgadzasz się czy nie? Nie masz wyboru, no bo jestem, kurde, moderatorem twojego kanału. Najwyżej mnie wyrzucisz z kanału i przemienisz na ThygeRrr. Kertoip, jak u Alana nic się nie dzieje, to wiedz, że coś się dzieje. Nie, no nic się, nie, naprawdę <laughs> nic nie było, ludziska. Dzień mamy i akurat mówię, wszystkie takie okoliczności, że naprawdę, kurczę, tak mi wymsknęło się ta patoaktualizacja. Chociaż mówię, to jest najgłupszy program na YouTubie, nie jakieś patoaktualizacja. Co słychać u mnie? No i co słychać, kurwa? Nic nie słychać, wypierdalaj, kurwa. Po co w ogóle to nagrywasz takie gówno? No nie, bo ty ludzie, no kto to kurwa chce oglądać i pierdolenie jakieś do kamery takie głupie, no. Aż ja sam, kurde, się wkurwiam, jak ja jakieś patoaktualizację sobie wymyśliłem, no. Arkadiusz Olborski. Cześć wszystkim. Dawno mnie nie było na patoaktualizacji. Widzę mega duży rozwój kanału. Jest właściciel, moderator w osobie Tyra. Widzicie, nawet już ja, nie tylko ja, tylko inni też widzą to. I prowadzący bohater ThygeRrr, <laughs> który jest niezniszczalny, jak Krzysztof Ibisz. Gratuluję i pozdrawiam. Coś mi to mówi Krzysztof Ibisz, ale nie wiem, <laughs> kto to jest, ale coś mi to mówi to imię. Idziemy dalej. Irewok Evoratig. Kurde, jakie imię. Irewok Evoratig. O ile jest możliwość, zróbcie ognisko albo grilla z tym piwkiem i live na YouTubie. O, będzie trudno, trudno będzie zrobić ognisko i grilla, bo to trzeba by gdzieś pojechać. Już prędzej mi się z Rafałem spotkał gdzieś w domu, gdzieś ten grill, ognisko. No możemy na tą polską farmę pojechać, ale ludzie, żeby tak trafić, żeby się zazębić czas, że jemu pasuje i mi, kurde, to jest... Aż to tam jest bardzo kiepski też internet na tej farmie. Na live'a to nie byłby ciekawy I materiał, nie? Korneliusz Zmura, trzymam kciuki, abyś miał zasłużony urlop. Nie, urlop będę miał, szefuniu, dziękuję bardzo. Ja życzę tobie urlopu, kochany. Tobie urlopu, kurde, i wam wszystkim, kochani. Wam życzę urlopu, bo ja tak mówię. Z perspektywy mówię, ludzie, ja nie mam co narzekać. No ludzie, ja i tak sobie używałem życia na maksa i dalej używam, tylko po prostu, no wiadomo, tych wakacji będzie mniej, ale ja i tak jestem, dziękuję losowi, że mogę sobie pozwolić, więc mówię, każdemu życzę z was, żebyście mieli tak samo jak ja, mogli sobie pozwolić na jakiś tam urlopik. No kurde, ludziska, każdemu z was życzę, dlatego, że to jest, życie jest za krótkie, ludziska, życie jest za krótkie i ja wiem, że są ludzie, mają rodziny, dzieci na utrzymaniu, babciów, dziadków, mamę, tatę, cokolwiek, nie? Rodzina jest najważniejsza i właściwie tak naprawdę, jak nie możesz sobie pozwolić na urlop, to chociaż z rodziną spędzić ten czas, nie? Nie, ludziska, więc ja mówię, ja naprawdę nie narzekam, nie narzekam, nie narzekam, nie chcę, żeby ktoś mnie odebrał źle, nie? I tak jestem wdzięczny za to, że co mi życie daje. Pilif Hunter, mój ulubiony internetowy artysta, masażysta, rowerzysta, maszynista, patriota, <laughs> nacjonalista i poliglota. O kurde, to jest dobre. Dziękuję Ci, Alan, za kolejną patoaktualizację. Zawsze czekam na nowy film. Jesteś zajebisty, nie zmieniaj się. Pozdro z Krakowa. Szefuniu, Hunter, Pilif Hunter, dziękuję Ci. Pozdrawiam Krakowie, Wisłę, Garbarnię, Hutnik Wieczystą i co tam jeszcze, jakieś tam jeszcze, jakie tam są jeszcze ekipy. Dzięki Kraków, dzięki Pilif Hunter. Dziękuję Ci za miły komentarz, naprawdę. Ale to mi się podoba. Ja musiał to jakiś tak zrapować. Internetowy artysta, masażysta, rowerzysta, maszynista, patriota, nacjonalista i poliglota. Jeszcze lesbijek, ale to lesbista, tak? Lesbista? Takie wymyślone słowo, tak? 11 odpowiedzi. Kamil K. nagle, kurde, się ten... Kamil K. nagle tutaj zaczyna być główniejszym niż od Tyra, ale czekaj, Tyr, o, Tyr już jest na dole tam też. Kamil K. Rowerzysta, rozjebało mnie to, pozdro byku. <laughs> Pilif Hunter, również pozdrawiam. Lepiej się nie rozpisywać, bo Alan będzie gadał, że kolejny czat u niego powstał. Przecież ten kanał jest tylko, a patoaktualizacja to są czaty. To nie są moje rozmowy, to są czaty ludźmi. Jak to kiedyś Gostek. Czy jest to jakaś cizia, która chce poznać kolesia? Kurwa, akurat na tym kanale, gdzie są dwie dziewczyny, nie poznasz kolesia. Znaczy nie poznasz ci. Koleś kolesia może <laughs> poznać. Chyba tak, bo tu 98% fucking facetów jest. Ludzie, co ja muszę robić, żeby więcej kobiet było na tym kanale? Może ja zacznę sobie paznokcie malować, tak? Szminki robić. Przecież czekajcie, i szminkę mogę dać. Słuchajcie, na suche usta to jest najlepszy ten.
Pedicure, czy nie, pedicure są stopy. Manicure jakiś tego, włoski podciąć tego, tutaj pomalować tego, tutaj rzęski sobie tego, nie? Może jakieś dziewczyny przyciągnę. I będą wtedy kolesie pisali, czy chce jakaś poznać kolesia. O kurde, 15 minut. Dobra, więc tylko doczytam te odpowiedzi. Kamil K., nie pierwszy, nie ostatni. Tyr, rowerzysta to Rafał Z, pozdro. O, no Tyr, oczywiście Tyr w każdej rozmowie, ale mówię, widziałem, że Kamil K. się coś za dużo tutaj Tyr, ja nie wiem, czy tam Kamil K. pozwalasz mu tak, żeby on tak dużo tutaj pisał, bo w tej patoaktualizacji siebie przebija, chyba że tam na dole są jakieś inne komentarze, których nie będę miał czasu przeczytać, wybacz to. Kamil K. Rafał to na tym rowerku zrobił więcej mili niż ciągnikiem, to prawda, <laughs> Robert, Rafał wszędzie ten Robert, cholerny Robert, Robert, jaki Robert? Rower <laughs> zabiera ze sobą. Tyr, bo brak wycieraczek z Volvo. Philip Hunter i High Coolant Temperature nie wyskakuje. O Jezu, ludziska, to są filmiki sprzed 10 lat. High Coolant Temperature, 9-10 lat temu. Tyr, to przez zapięty pas. Philip Hunter i przez dzicha kurę, tudzież skrzaty przebudziły się ze snu zimowego. Dawno skrzatów nie było. <laughs> Kurwa, no nie. Nie mów za szybko. Cześć to? Jarek Moryc, ostatnio Rafał narzeka na brak roboty, nawet do Europy zjechał. I ty, Rafał poczuł instynkt rodzicielski. Lepiej późno jak <laughs> później. Nie no, Rafał narzeka na brak roboty. No bo jest, słuchajcie, to już jest duża firma, nie? To jest syndrom dużej firmy, że po prostu jak kiedyś było 40 ciężarówek, no to jak jest troszeczkę mniejsza, rynek troszeczkę wolniej idzie, no to dwóch kierowców, tak? Ma na przykład problem, jeden wyjedzie później, drugi później. Jak już firma ma 350-400 ciężarówek, tak jak u nas, no to już ten procent jest większy tych ludzi, tak? A szczególnie, że my single jesteśmy, nie jesteśmy w teamach, no to troszeczkę schodzimy na dół, co to jest, mówię, co to jest firma, to jest firma tych, no, podwójnych obsad, nie? Więc czasami nie wyjedziesz w środę, wyjedziesz w czwartek, no. Słuchajcie, to są takie zastoje, więc nie tam trochę mniej może się zazębiała robota, ale słuchajcie, no robota jest, robota jest, nie? No i Rafał poczuł instynkt rodzicielski. No nie, no Rafał jeździ do rodziny tam, tak, do Luksemburga, więc spoko. Ludziska, więc ludzie, wybaczcie, kurczę. Znowu tak na szybko ta aktualizacja, 17 minut, już teraz ten, ale no kurde, no. Będę jeszcze w trasie prawdopodobnie następny piątek, no, znaczy za 2 dni, tak, za 3. Ale już teraz naprawdę postaram się wrzucić aktualizację. Jeżeli będzie spóźniona, to będzie spóźniona 3 dni zamiast 4, no.
Ludziska, więc jeszcze raz dziękuję, że jesteście, dziękuję, że byliście. Pamiętajcie, to co się teraz wydarzyło, to jest historia. Jesteście częścią historii. Każdy z was, który oglądnie, który napisze coś, jest częścią historii. Największe opóźnienie patoaktualizacji w historii YouTube'a i w historii całego internetu. I ty jesteś tego świadkiem. Dobra, zamknij się, kurwa, pierdolisz głupoty, kurwa. Kurwa, znowu jakieś zidy zaczynam mieć. Zamknij.